Nocny komunikat z domu Kurdej Szatan. Poruszenie na całą Polskę, gdy tylko ogłosiła. Barbara Kurdej-Szatan znana jest z tego, że zabiera głos w wielu ważnych społecznie kwestiach. Aktorka i ponownie gwiazda TVP tym raz odniosła się do aktualnie panującej sytuacji w naszym kraju. Zwróciła się z poruszająca odezwą do powodzian. W komentarzach zapanowało wielkie poruszenie. Barbara Kurdej-Szatan po dłuższej przerwie wróciła niedawno do telewizji polskiej, gdzie dostała własny program Cudowne Lata. Po głośnej aferze, którą wywołał jej nieszczęsny wpis, nie miała na Woronicza wstępu. O co postarał się sam Jacek Kurski. Kurdej-Szatan wróciła do TVP po aferze. Po 15 października u publicznego nadawcy zaczęły zachodzić jednak spore zmiany kadrowe. Sporo osób zwolniono, ale zaczęto na ich miejsce przyjmować nowych. Wśród nich znalazła się właśnie Barbara. Ostatnie doniesienia o prowadzonym przez nią show jednak nie napawają optymizmem. Wyniki oglądalności mówiły bowiem same za siebie. Kropka. Być może jeszcze program się rozkręci i stanie hitem, czego zapewne życzą jej liczni fani. Celebrytka pozostaje z nimi w stałym kontakcie na Instagramie, do którego nie zraziła się nawet po wspomnianej już aferze. Teraz niespodziewanie znów zabrała głos w ważnej społecznie sprawie, którą aktualnie żyje cały kraj. Mowa o wielkiej wodzie, z którą znów muszą zmagać się mieszkańcy, szczególnie południowych rejonów. Kurdej-Szatan dodaje otuchy powodzianom. Basia postanowiła więc dodać im otuchy, przynajmniej wirtualnie. Sercem z wami, z całym południem i moje ukochane Opolskie. Trzymajcie się, napisała, dodając poruszające zdjęcie z wylewającą się z koryta rzeką. W komentarzach zrobiło się wielkie poruszenie. Widać, że apel i odezwa Kurdej-Szatan wywołały niemałe emocje wśród internautów. Nysa, Głuchołazy, Kłodzko, okolice, trzymajcie się, ja mieszkam na południu, to coś strasznego, pamiętam powódź z 97 roku, oby nie było powtórki.
Mam rodzinę za Opolem. Prudnik i wioski do Czech pływają, płakać się chce, a tu końca nie widać. Nysa już niestety też prawie zalana. Dziękuję Basiu, ja również z południa kraju z całym sercem ze wszystkimi trzymajcie się, pisali fani z całej Polski. Oczywiście pojawili się i tacy, którzy nie omieszkali nawiązać do głośnej afery z postem Barbary. Szanuję, ale bez wulgaryzmów to nie ma takiego przekazu, dodał ktoś złośliwie.